Dzień dobry, nazywam się Jagoda Suchodolska, jestem higienistką stomatologiczną oraz asystentką stomatologiczną w gabinecie stomatologii Sypień. Dzisiaj powiem Państwu o protokole G B T, Guided Biofilm Therapy, o kolejno przeprowadzanych krokach w gabinecie higieny.
Zapraszamy.
Zabieg higienizacyjny nie boli. W naszym gabinecie wykonujemy go najnowszymi metodami, jakie są ogólnie dostępne obecnie na rynku stomatologicznym. Według protokołu G B T, odpowiednimi sprzętami. Protokół G B T, Guided Biofilm Therapy, polega na kilku zasadniczych krokach, dzięki którym jesteśmy w stanie pacjenta doskonale zmotywować i przedstawić w obecnej chwili, jak wygląda jego higiena jamy ustnej oraz co możemy zrobić, ażeby udoskonalić jego higienę w warunkach domowych. Mamy odpowiednio siedem kroków, które musimy w płynny sposób podczas zabiegu przeprowadzić z pacjentem. Na samym początku oczywiście zapraszając pacjenta do gabinetu, staramy się zarówno też zbadać, zdiagnozować to, jak wygląda obecnie stan higieny jamy ustnej. Wybarwiamy płytkę bakteryjną, czyli tak zwany biofilm bakteryjny, takimi gąbeczkami nasączonymi fuksyną. Jest to tak zwany wskaźnik fuksynowy, dzięki któremu jesteśmy w stanie zaobserwować, na których powierzchniach możemy dopracować z pacjentem jeszcze higienę jamy ustnej. Po przeprowadzeniu tego wybarwienia wykonujemy sobie sesję zdjęciową jamy ustnej pacjenta, a następnie my pokazujemy, gdzie możemy jeszcze lepiej przeprowadzić w warunkach domowych swoją higienę jamy ustnej. Po przedstawieniu pacjentowi tych konkretnych okolic my przystępujemy do przeprowadzenia zabiegu higienizacyjnego. Rozpoczynamy od usuwania biofilmu, czyli tego, co jest tak jakby miękką płytką bakteryjną na powierzchni zębów, piaskiem. Pacjentom wcześniejsze zabiegi piaskowania kojarzą się z takim dość białym pyłem. W chwili obecnej to jest bardzo drobnisty piaseczek, który jest na bazie erytrolu, rozpuszcza się pod ciśnieniem wody. Absolutnie nie jesteśmy w stanie pacjenta ubrudzić. Jest dość słodki i oczywiście posiada w swoim składzie również chlorheksydynę, która działa również przeciwbakteryjnie. Oczyszczając wszystkie powierzchnie zębów z tegoż piasku, ujawnia nam się zmineralizowana płytka bakteryjna, zwana kamieniem nazębnym. Usuwamy to, co jest twarde, za pomocą ultradźwięków. Właściwie mamy zakończony zabieg higienizacyjny. Dokończeniem może być jeszcze przeprowadzenie fluoryzacji. Po całym zabiegu również wykonujemy sesję zdjęciową, a następnie przedstawiamy na monitorze w delikatnym powiększeniu to, jak wyglądały ząbki przed zabiegiem, a jak wyglądają w chwili obecnej po zabiegu. Przechodzimy już do pełnego instruktażu i dobierania odpowiednich akcesoriów do higieny jamy ustnej w domu.
Poniekąd tak, aczkolwiek cały czas potrzebujemy pacjenta mieć pod kontrolą. Najmilej jest, jeżeli spotykamy się z pacjentem sukcesywnie dwa razy do roku, po to, ażeby pochwalić go, jak doskonale sobie radzi ze swoją higieną jamy ustnej, aczkolwiek my zawsze coś znajdziemy. Zapraszam Państwa serdecznie do naszego gabinetu Nowoczesne Centrum Stomatologii Sypień na zabiegi higienizacyjne. Zarówno ja, jak i moje koleżanki serdecznie Państwa zapraszamy.